Koncert życzeń.
Ptaszki z lasu, w którym na drzewach przesiaduje co piątek redaktor Don Pablo, ćwierkają, że od czasu do czasu zagląda też pewna wróżka słów, która właśnie używając pewnych magicznych kombinacji potrafi wywoływać w ludziach wiele emocji. Te same ptaszki też donoszą, że ta niesamowita wróżka o imieniu Ilona 21 lutego, za 3 dni, obchodzi swoje kolejne 18. urodziny, więc jest okazja, żeby na antenie radia wtedy uczcić ten wyjątkowy dzień. Zatem z urodzinowym bukietem wraz z życzeniami 100 lat pięknie pozdrawiają Grzegorz, Sława i Paweł. Ja dołączam się oczywiście do tych przepięknych życzeń. Wszystkiego najlepszego dla naszej wróżki słów i oczywiście zapraszam też 30 minut po północy na kolejny fragment słów wróżki słów. A teraz zapraszam na muzyczną dedykację.
It was way past midnight, and she still couldn't fall asleep. This night the dream was leaving. She tried so hard to keep. And with the new day's dawning, she felt it drifting away. Not only for a cruise, not only for a day. Too long ago, too long apart, she couldn't wait another day for the captain of her heart.
As the day came up, she made a start. She stopped waiting another day for the captain of her heart. Too long ago, too long apart. She couldn't wait another day for the captain of her heart. Too long ago, too long apart. She couldn't wait another day for the captain of her heart. As the day came up, she made a start. She stopped waiting another day for the captain of her heart. Too long ago, too long apart. She couldn't wait another day for the captain of her heart.
Przepiękna muzyczna dedykacja urodzinowa od Grzegorza, Sławy i Pawła dla naszej wróżki słów dla Ilony. Oczywiście dołączam się do urodzinowych życzeń.